Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie z Poznania od Pallotynów. Tutaj miałem konferencję pod tytułem Jak zburzyć i zbudować miłość. Pozwólcie, że również Wam kilka słów o tym powiem. Stoję tu na chodniku przed kościołem Pallotynów. Mam nadzieję, że nikt nam za bardzo nie będzie przeszkadzał, chociaż to się ostatnio dość zdarza, więc ciągle muszę przerywać. Najwyżej przerwę i powiem za chwilę dalej. Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę tu być w Poznaniu. W ogóle mam same miłe uczucia. Przyjeżdżam do Poznania i mam same miłe uczucia. Spotykam wspaniałych ludzi, pięknych, naprawdę. Doświadczam też miłości, przyjęcia. Dostaję kolejne zaproszenia. Bardzo się cieszę, że mogłem choćby przez chwilę tutaj w Poznaniu pomieszkać, pobyć. Odwiedziłem braci dominikanów, ale przede wszystkim przyjechałem na konferencję do Pallotynów, do Duszpasterstwa Akademickiego Gościniec. I już wiem, że będę głosił rekolekcje adwentowe. No, nie w tym roku, bo już mam za ciasno, ale za rok już jestem umówiony na rekolekcje u Pallotynów w Poznaniu, na które już czekam. Ale wracam do konferencji, na którą zostałem tutaj zaproszony, o burzeniu i budowaniu miłości. Przyznam, że miałem dość duży mętlik w głowie, też z tego powodu, że nie jestem tak jak mój współbrat Adam Szustak, odzwiązkowym kaznodzieją. Bardziej mnie interesuje to, co jest pomiędzy Panem Bogiem a nami i wierzę bardzo głęboko, że właśnie tutaj wszystko się zaczyna, że to jest prawdziwy fundament, że miłość, bo Bóg jest miłością, pochodzi od Pana Boga, to jest Jego dar dla nas. On z tym darem i z żadnym innym do nas przychodzi, tylko rzeczywiście, że mamy jakoś tam pokoślawione, jak to ja lubię mówić, czy popsute oczy, które nie pozwalają nam dostrzegać tej miłości, które przeszkadzają nam przyjmować miłość od Boga, od innych ludzi i na tę miłość odpowiadać. Z tym mamy dużą trudność, właśnie ten brak ufności, jakiś lęk, który w nas jest, tam w fundamencie, taki pierwotny lęk nieufności, że ktoś nas może pokochać, że ktoś nas może chcieć, że ktoś takich właśnie, jak jesteśmy, nie jakieś wyobrażenia o nas, ale właśnie takich, jacy jesteśmy, potrafi przyjąć i pokochać.
Mamy jakiś taki lęk, mamy taką nieufność, a to powoduje, że kombinujemy, że zakładamy maski, że robimy mnóstwo innych rzeczy, jak gimnastykujemy się na takie czy inne sposoby, żeby tylko jakoś zasłonić to, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, bo tacy, jacy jesteśmy, jesteśmy nie do kochania. No i w tym jest ten problem. Od tego też zacząłem tę konferencję, bo wydaje mi się to bardzo ważne. Jeżeli tutaj tego nie rozwiążemy, jeżeli tutaj tego nie załatwimy, to po prostu dalej nie ma z czym iść. Już tutaj mamy nieuzdrowione rzeczy i potem wszystko dalej widzimy jakoś nieprawdziwie, jakoś koślawo, jakoś nie tak. No i cóż, no i potem już wszystko jest nie tak. Dlatego bardzo warto już tego dotknąć, co jest na początku, co jest właśnie fundamentalne, tej fundamentalnej świadomości, że Bóg jest miłością, że nas kocha, że stworzył nas z miłości, dla miłości i że potrzebujemy przyjąć ten dar miłości właśnie z taką ufnością, na jaką tylko nas stać, abyśmy, jeżeli już ją przyjmiemy, potrafili dopiero na nią odpowiadać. No oczywiście to jest cały temat. Teraz w okolicach walentynek to oczywiście też jest temat, więc mamy te różowe okulary i tego bardzo pragniemy i nie chcę w ogóle i nie zamierzam tego w żaden sposób poniżać, ale też potrzeba to w moim przekonaniu rozszerzyć, że ta miłość romantyczna, motyle w brzuchu i te wszystkie właśnie różowe <laughs> myśli są bardzo ważne i bardzo potrzebne i świadczą o tym, że mamy ciągle niezaspokojone to nasze serce i to pragnienie miłości. Ale jednocześnie wiemy, że w takiej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, nie możemy nie zauważać tego, że musimy się zmagać, że miłość to też jest praca, że miłość to też jest cierpienie. No właśnie, że w ten proces miłości czy drogę miłości jest wpisane najzwyczajniej to burzenie i budowanie miłości na nowo. Że tak naprawdę to nie jest burzenie miłości, tylko to jest burzenie naszych wyobrażeń na temat miłości. Jeżeli nie będziemy na tyle, o coś trąbi, jeżeli nie będziemy na tyle odważni, żeby pozwolić na zburzenie tych wyobrażeń, to nie będziemy budować niczego nowego. A naprawdę miłość jest dynamiczna, potrzebuje rozwoju, Potrzebuję tego, by się ciągle odnawiać, a to jest niemożliwe, jeżeli nie mamy takiej odwagi, takiej ufności, takiej śmiałości, by te nasze wyobrażenia fałszywe burzyć, a potem budować tę miłość na nowo. I może rzeczywiście tak jest, że znów wybudujemy jakieś kolejne wyobrażenie, ale miejmy nadzieję, że ono już będzie doskonalsze, że już będzie piękniejsze, że już będzie czystsze, że będzie jeszcze piękniej zaspokajało te moje potrzeby, które są we mnie i może nawet uznajemy je za nie do zaspokojenia, ale tak naprawdę tutaj czeka na nas jakiś piękny cud miłości, o czym jestem przekonany. Dlatego bardzo warto wejść na tę drogę, drogę miłości, postawić, można powiedzieć, na tę jedną kartę, na kartę miłości całe swoje życie, nią się zajmować, ale zajmować się poważnie, ale zajmować się mądrze. Ostatnio żyję też takim jednym obrazem, który bardzo mnie jakoś pobudza do myślenia, do kolejnych refleksji i wydaje mi się w ogóle bardzo piękny. To jest obraz wypływający z takiego namysłu świętego Tomasza, świętego Bonawentury, tych myślicieli średniowiecznych, którzy się zastanawiali, czy człowiek po grzechu, po tym jak życie go poturbowało w taki czy inny sposób, człowiek, który został poraniony w życiu, może być przynajmniej równie cenny jak na początku, gdy został stworzony. I mieli w sobie to pytanie i święty Bonawentura znalazł taką odpowiedź w XIII wieku i mówi, to naczynie może być piękniejsze i doskonalsze i nawet bardziej wartościowe wtedy, kiedy zaczyna się je kleić złotem. Jeżeli to popękane naczynie byłoby sklejone cenniejszym kruszcem niż to, z którego zostało wykonane, to to naczynie będzie cenniejsze. I później następuje taki moment w XVI wieku w Japonii sztuka klejenia porcelany właśnie złotem czy szlachetnymi metalami. Jeden szogun podobno stłukł sobie ulubioną filiżankę do picia herbaty i wysłał do Chin, żeby ją naprawiono. I gdy ją naprawiono, nie był chyba do końca zadowolony z tej naprawy i stworzył takie manufaktury naprawiania właśnie potłuczonych naczyń z porcelany. I to jest Sztuka, która się nazywa kintsugi, czyli klejenie, łączenie złotem. I okazało się, że ta sztuka tak się rozwinęła i że te naczynia są dużo cenniejsze po naprawie niż były na początku. I to jest właśnie ta intuicja dotycząca naszego życia i miłości, którą chciałbym wam zostawić. Mianowicie, że nawet jak was spotka w życiu cierpienie, że jakoś życie was potłucze, będziecie jak stłuczone naczynie, to jeżeli pozwolicie Panu Bogu skleić je miłością, właśnie, która jest tak naprawdę cenniejsza nawet niż złoto. Bo Pan Jezus oddał z miłości swoje życie. Niektórzy mówią, że to jest klejenie krwią Chrystusa. Jeżeli pozwolimy te popękane nasze naczynia, te naczynia, którymi jesteśmy, posklejać Panu Bogu właśnie tym, co najcenniejsze, najcenniejszą miłością Bożą, one będą dużo cenniejsze niż na początku. Niezwykła intuicja świętego Bonawentury, która odzwierciedla się w sztuce japońskiej, a wydaje mi się, że czasami jesteśmy tak popękanymi już tymi naczyniami i tak wiele razy jesteśmy poklejeni, że prawie <laughs> jesteśmy cali z tego szlachetnego kruszcu, cali z tego złota, cali z tej miłości, że Pana Boga jest w nas więcej niż nas samych na początku było. I może to jest właśnie najpiękniejsza nowina, która dotyczy miłości. Nie bój się, i z tym kończę, burzyć miłości, nie bój się odbudowywać jej na nowo. A może lepiej powiedzieć, pozwól Panu Bogu ją odbudowywać. Niech On sam ją burzy, jeżeli jest nieprawdziwa, jeżeli jest fałszywym naszym wyobrażeniem, niech On ją buduje na nowo, klei na nowo, żebyśmy byli pięknymi, szlachetnymi, cennymi naczyniami. Bardzo z tego miejsca, od Pallotynów z Poznania wam tego życzę. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!